Dobry wieczór, Mirosława Januszkiewicz, witam w studiu Wilno. siedemdziesiąt siedem lat temu, w nocy z szóstego na siódmego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku w Wilnie rozpoczęła się operacja Ostra Brama. Żołnierze A K chcieli wypędzić Niemców przed wejściem żołnierzy sowieckich, co miało dowieść, kto tak naprawdę jest gospodarzem na tych terenach. Udało się to tylko częściowo. Kilkudniowe zmagania żołnierzy polskich prowadzone wspólnie z Armią Czerwoną doprowadziły do oswobodzenia miasta. O wydarzeniach sprzed siedemdziesięciu siedmiu lat oraz o tym, jak są postrzegane dzisiaj, rozmawiamy z historykiem doktorem Kazimierzem Krajewskim z Oddziałowego Biura Badań Historycznych I P N w Warszawie. Dobry wieczór, witam pana bardzo serdecznie.
Dobry wieczór, witam Państwa, witam Panią.
Operacja Ostra Brama miała być dla Niemców zaskoczeniem, jednak wywiad niemiecki dowiedział się o planach Polaków. Czy możemy przypuszczać, co by było, gdyby tak się nie stało?
No, zadaniem historyków jest zajmowanie się tym, co się stało, a nie tym, co by, by było, gdyby było. Oczywiście ta operacja miała realne szanse powodzenia, jednak szybkość niemieckiego odwrotu i szybkość przesuwania się armii sowieckiej sprawiły, że nie zdołano w tym dniu przyspieszonego uderzenia ściągnąć wszystkich sił Armii Krajowej z obu okręgów, z okręgu Wilno i Nowogródek pod Wilno. Dotarła tylko część sił i tylko część sił spośród kilkunastu tysięcy żołnierzy Armii Krajowej znajdujących się w oddziałach bojowych, partyzanckich, walczących z bronią w ręku, z orzełkami na czapce, spośród tych kilkunastu tysięcy tylko kilka tysięcy znalazło się w tak bliskim położeniu Wilna, że mogło wziąć udział w tym uderzeniu. To jak gdyby zdeterminowało dalszy rozwój wydarzeń.
A więc um, wspomniał pan o tych chyba bodajże cztery tysiące żołnierzy było pod Wilnem i półtora tysiąca w mieście było powstanie. A jakie miejsce Wilno zajmuje w działalności, zajmowało w działalności konspiracyjnej A K jako miasto, jako mieszkańcy Wilna?
No to jest, no, Wilno jest taką jak gdyby oazą polskiego ruchu niepodległościowego. To jest centrum. To jest centrum, które promieniuje na, na cały ten obszar północno-wschodnich ziem przedwojennej drugiej Rzeczypospolitej. Stąd, stąd wychodzą emisariusze, którzy podnoszą polski ruch niepodległościowy na terenie dzisiejszej, dzisiejszej Nowogródczyzny. Tam oni pierwsi też podejmują pracę niepodległościową. Także jest to miejsce niezwykle ważne.
odgrywające na tym terenie rolę absolutnie dominującą, którego nie da się porównać z żadnym innym miastem, ani z Lidą, ani z Baranowiczami, ani nawet z bohaterskim Grodnem, które po tej pacyfikacji z roku trzydziestego dziewiątego, jak gdyby ta pewna <laughs> formuła tam się wypaliła. Tam element polski poniósł tak, ten najbardziej dynamiczny, tak duże straty, że Grodno no, nigdy już potem nie odgrywało jak gdyby znaczenia na miarę swoich możliwości. Większe znaczenie było no, chociażby wspomnianej przed chwilą Lidy. Także Wilno było tym najważniejszym ośrodkiem polskiego ruchu niepodległościowego.
Dlaczego Krzyżanowski Wilk zaufał Sowietom? Przecież był nie jeden przykład zdrady, chociażby Burzyński Kmicic, który został rozbrojony i później zabity. Było też mnóstwo akcji, gdzie Sowieci pokazali swoją prawdziwą twarz. Dlaczego akowcy poszli na spotkanie właśnie z Czerniachowskim, poszedł Wilk?
Pułkownik Krzyżanowski jako młody człowiek uczestniczył w, w walkach w czasie pierwszej wojny światowej i potem walkach o, o, o niepodległość i granice. Wpierw w armii rosyjskiej, potem w pierwszym korpusie generała Dowbora Muśnickiego, który walczył na terenie tej dalekiej Białorusi. I on, jemu się wydawało, że znał Rosję i Rosjan, ale znał tą Rosję nieistniejącą. Ta Rosja w miarę kulturalna, cywilizowana, gdzie słowo mogło coś znaczyć, ona już nie istniała. Ona została po prostu rozjechana, po prostu zmiażdżona przez system komunistyczny. Tam stworzono zupełnie nowy typ człowieka. Tam coś takiego jak pojęcie honoru <laughs> oficera sowieckiego nie istniało. On miał polecenie władz swoich politycznych, partyjnych i, i nie zważając na, na to, jak, jak, jak dalece jest ono niehonorowe, po prostu musiał to realizować. Także generał Krzyżanowski uważał, że, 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 że zna Rosję i Rosjan i jako żołnierz po żołniersku załatwi te sprawy, których nie udało się załatwić politykom w trakcie no, różnorodnych pertraktacji politycznych. Co prawda to nie on wymyślił koncepcję operacji Ostra Brama, gdyż autorem tej koncepcji jest no, człowiek niezwykle szlachetny, jak gdyby wyjęty żywcem z, prawda, z romantycznego powstania osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku, czyli podpułkownik Maciej Kalenkiewicz, pseudonim Kotwicz. Kotwicz, obawiając się tej dziwnej, dwuznacznej postawy naszych sojuszników, w cudzysłowie, zachodnich, widząc, że w kolejnych okręgach oddziały Armii Krajowej wykonujące akcję Burza, duże oddziały, tak jak, tak jak na Wołyniu, liczące tysiące ludzi, czy, czy w Tarnopolskim, są po prostu mimo stoczonych walk, mimo współpracy operacyjnej z wojskami sowieckimi, są rozbrajane, kadra jest aresztowana, traktowana jak przestępcy, żołnierze są przymusowo wcielani do tej kolaboranckiej armii Berlinga albo do Armii Czerwonej, są też takie, takie próby i świat tego nie dostrzega. I wydawało mu się, że to, co się rozgrywa w jakichś dalekich lasach mosurskich, w jakichś hutorach na Wołyniu czy, czy, czy w Tarnopolskim, może zostać przez świat niezauważone, to te nazwy nic, nic nikomu na świecie nie mówią po prostu. Ale jeśli doszłoby do podobnych zdarzeń w Wilnie, jednak wielkim mieście, mającym no, znaczenie dla, dla tej części Europy, nie mogłoby to zostać niezauważone. I uważał, że trzeba takie ryzyko podjąć, że to, co się zdarzy w Wilnie, będzie swojego rodzaju eksperymentem. Pokaże, jaka jest prawdziwa postawa Sowietów wobec sprawy polskiej, wobec polskich kresów. A do tego dochodzi postawa pułkownika, no potem generała Krzyżanowskiego Wilka, który uważał, że właśnie po żołniersku da się załatwić to, czego politycy nie, nie załatwili. I, no, i, i jego w tym błędnym, jakżeż błędnym mniemaniu utwierdziło zachowanie marszałka Czerniachowskiego, który podjął z nim rozmowy. Była tam mowa o tworzeniu polskiego korpusu, który podlegając, złożonego z mieszkańców właśnie tego regionu, który podlegając politycznie rządowi, legalnemu polskiemu rządowi w Londynie, no, operacyjnie współdziałałby na froncie przeciwko Niemcom, z, współdziałałby z Armią Czerwoną.
No, dla Polaków był to bardzo bolesny eksperyment. siedem tysięcy żołnierzy zostało rozbrojonych, wysłanych, zabitych, wcielonych do wojska armii, do Armii Czerwonej czy Berlinga. Ale Zachód i tak się o tym nie dowiedział. Ten eksperyment, ten papier lakmusowy wykazał, kiedy w ogóle świat, tak zwany wolny świat, Zachód dowiedział się o tym, co się tak naprawdę działo pod Wilnem, w Wilnie.
Więc, więc wolny świat nie bardzo się o tym dowiedział, jako że nasz w cudzysłowie wypróbowany sojusznik, premier Wielkiej Bryta- Brytanii Winston Churchill, dał zakaz cenzurze przepuszczania jakichkolwiek informacji o tym, co zdarzyło się tutaj na terenach północno-wschodnich, o tym, co zdarzyło się pod Wilnem. No cóż, świat zachodni płacił no, niepodległością Polski, niepodległością krajów bałtyckich za udział Stalina w ostatecznej rozprawie z Niemcami. No i przychodziło to tym łatwiej, że, że płacono przecież nie ze swojej kieszeni, płacono, płacono z wolnością, suwerennością no, krajów znajdujących się jakżeż daleko od, od naszych sojuszników.
A jeżeli chodzi o naszą historię, to jeszcze do lat pięćdziesiątych, chyba pięćdziesiąty drugi na Wileńszczyźnie, pięćdziesiąty chyba bodajże siódmy na terenach obecnej Białorusi działali tak zwani pojedynczy, jak to Sowieci nazywali, terroryści.
I, i też, tak, że tak powiem, dokuczali władzom, ale chcę powrócić już, powrócić, okazać się już w dniu dzisiejszym, jak przebiegają prace nad badaniem grobów żołnierzy A K, I P N, które są odnajdywane wciąż nowe. Jak przebiegają prace?
Tak, w poprzednich latach były bardzo dobre, interesujące efekty tej ekipy kierowanej wówczas jeszcze przez doktora Leona Popka, ekipy podlegającej profesorowi Krzysztofowi Szwagrzykowi. Odnaleziono szereg mogił w różnych punktach ziemi wileńskiej, między innymi na przedpolu Puszczy Rudnickiej, w samej Puszczy Rudnickiej, w bezpośredniej bliskości Wilna też. Rzeczywiście to, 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 są, to, są, to, są, to, są, to są niewątpliwe sukcesy, ale i w samym Wilnie są takie miejsca, gdzie znajdują się na prywatnych posesjach, na starych cmentarzach mogiły, w których spoczywają żołnierze Armii Krajowej, polegli w trakcie walk o Wilno, po kilku, po kilkunastu nawet. I jest to na pewno temat, który strona polska ze stroną litewską będzie chciała podejmować. To, to jest oczywiste.
I to jest na pewno temat, tym bardziej, że te miejsca dotychczas nie zostały upamiętnione w Wilnie. Brakuje tablic, że właśnie w tych miejscach toczyły się walki, operacja Ostra Brama miała miejsce. Dziękuję serdecznie panu za rozmowę. Gościem Studia Wilno był Kazimierz Krajewski z Oddziałowego Biura Badań Historycznych I P N w Warszawie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Bohaterstwo w różnych czasach ma różne oblicze. Bohaterowie, o których dzisiaj rozmawialiśmy, byli też po prostu ludźmi, którym przyszło żyć w swoich czasach, bardzo trudnych czasach. Dzisiaj już wiemy, że walczyli z niebywałą odwagą o słuszną sprawę. Dziękuję za dziś. Do widzenia.